Macocha zmusiła swoją pasierbicę do ślubu z bezdomnym, myśląc, że niszczy jej życie, nie wiedząc, że ta decyzja na zawsze odmieni jej własny los. Jakub błąkał się po ulicach Warszawy jak cień człowieka, który kiedyś istniał, ale teraz nie miał imienia ani historii. Przeszłość uciekała mu jak ziarnka piasku przeciekające przez palce. Były tylko przebłyski, nieuchwytne obrazy z dzieciństwa, urwane dźwięki głosów, imię, którego nie był pewien. Czy naprawdę należało do niego? Każdy krok był walką. Głód stał się jego stałym towarzyszem, lecz to nie on był najgorszy. Prawdziwym ciężarem była samotność. To obezwładniające poczucie, że jest nikim wśród ludzi, którzy mijali go, nawet nie zaszczycając spojrzeniem. Był jak duch w mieście, które tętniło życiem, ale dla niego było martwe. Tego dnia wyczerpany usiadł na zimnym bruku naprzeciwko piekarni. Z wnętrza unosił się kuszący zapach świeżego pieczywa i słodkich pączków, które przypominały mu coś, coś, czego nie potrafił uchwycić. Przyglądał się ludziom. Spieszyli się, nie zwracając uwagi na nikogo poza sobą. Nie spodziewał się, że cokolwiek tego dnia się zmieni. A jednak zmieniło się. Zatrzymała się przed nim młoda dziewczyna. Nie wyglądała jak inni przechodnie. Jej spojrzenie nie było obojętne. W dłoniach trzymała papierową torbę, z której wydobywał się znajomy zapach. „Weź”, powiedziała, wyciągając w jego stronę paczkę pączków. Jakub uniósł wzrok, zmrużył oczy, niepewny, czy to jakiś żart. Nikt nigdy niczego mu nie dawał bezinteresownie. „Dlaczego?” spytał ostrożnie, nie sięgając po podarunek. „Bo tego potrzebujesz”, odpowiedziała cicho, jakby było to coś oczywistego. Patrzył na nią przez chwilę, szukając podstępu, ale w jej oczach nie było niczego złego. Tylko ciepło, jakiego nie doświadczył od dawna. Ostrożnie sięgnął po torbę, a jego palce musnęły jej dłoń. Była ciepła, delikatna, zupełnie inna niż jego, chude, zmarznięte, pokryte brudem ulicy. „Dziękuję”, wyszeptał, sam zaskoczony tym, jak obco brzmiał jego własny głos. Dziewczyna uśmiechnęła się lekko. „Jak masz na imię?” zapytała. Zawahał się. Czy powinien powiedzieć? Czy w ogóle znał odpowiedź? Jakub, wymówił niepewnie, jakby testował, czy to imię rzeczywiście do niego pasuje.
Miło cię poznać, Jakubie. Chciał zapytać, kim ona jest i dlaczego w ogóle z nim rozmawia. Ale zanim zdążył, poczuł na sobie zimne spojrzenie. Z daleka zza eleganckiej witryny kawiarni obserwowała ich kobieta, Agnieszka Nowak. Twarz miała nieruchomą, ale w jej oczach płonął gniew. Była madrastką Zuzanny, a Zuzanna właśnie popełniła poważny błąd. Agnieszka widziała w tym chłopaku coś niebezpiecznego. Nie dlatego, że był brudny czy bezdomny. Nie. To, co ją niepokoiło, to sposób, w jaki Zuzanna na niego patrzyła. Z troską. A to mogło zrujnować wszystko. Nagle w jej umyśle zrodził się plan. Plan, który na zawsze miał zmienić losy Jakuba i Zuzanny. Zuzanna siedziała w ogromnym salonie rezydencji w Krakowie, wbijając wzrok w bogato zdobiony dywan, który nagle wydał jej się duszący, jakby oplatał jej ciało niczym sidła. Każdy element tego domu, każdy mebel, każde dzieło sztuki było przypomnieniem o złotej klatce, w której żyła. I teraz, jak się domyślała jej madrasta, Agnieszka zamierzała jeszcze bardziej zacieśnić te więzy. Usiądź prosto, Zuzanno. Głos Agnieszki brzmiał surowo, lodowato spokojny. Zuzanna uniosła głowę, napotykając jej spojrzenie. Ostre jak brzytwa, chłodne i wyrachowane. Agnieszka nigdy nie podnosiła głosu, nigdy nie musiała. Jej słowa były jak ostrza, które cięły głębiej niż jakikolwiek krzyk. Wiesz, dlaczego cię wezwałam? Zapytała, skrzyżowawszy ręce na piersi. Zuzanna zacisnęła dłonie na sukience, próbując zachować spokój. Wiedziała, że każda oznaka słabości da tej kobiecie przewagę. Domyślam się, odpowiedziała, starając się brzmieć pewnie. Chodzi o chłopaka. Chłopaka? Agnieszka uniosła brew, jakby bawiła ją ta naiwność. Ten żebrak, któremu postanowiłaś podarować jedzenie? Miał na imię Jakub, rzuciła ostro Zuzanna, i był głodny. Jakie to szlachetne, westchnęła madrasta, spoglądając na nią z udawaną pobłażliwością. Szkoda tylko, że twoja naiwność kosztuje cię więcej, niż zdajesz sobie sprawę. Zuzanna zacisnęła zęby. Nie zrobiłam nic złego. Och, kochanie. Agnieszka pochyliła się do przodu. Jej oczy błyszczały niebezpiecznie. Właśnie zrobiłaś. W tym świecie nie ma miejsca na słabość. A ty pokazałaś ją publicznie. To tylko jedzenie. Nie, to sygnał, przerwała jej ostro. Sygnał, że jesteś słaba, że masz serce, które można wykorzystać. A wiesz, kto to zauważył? Ludzie, którzy czekają na twoje potknięcie.
Zuzanna milczała. Wiedziała, że każda odpowiedź zostanie przekręcona przeciwko niej. Dlatego podjęłam decyzję, dodała Agnieszka, opierając się wygodnie o oparcie fotela. Jaką decyzję? Głos Zuzanny lekko zadrżał, choć starała się to ukryć. Na twarzy Agnieszki pojawił się uśmiech. Ten uśmiech, który zawsze poprzedzał coś złego. Wyjdziesz za niego. Zapadła cisza. Serce Zuzanny przyspieszyło tak bardzo, że miała wrażenie, iż zaraz wyrwie się z piersi. Co? Wyszeptała, nie mogąc uwierzyć w to, co właśnie usłyszała. Wyjdziesz za niego, powtórzyła Agnieszka z satysfakcją. To absurd. Zuzanna zerwała się na równe nogi. Nie możesz mi tego zrobić. Mogę wszystko, moja droga, odparła spokojnie Madrasta. Dlaczego? Co ci to da? Zuzanna patrzyła na nią z mieszaniną gniewu i niedowierzania. Agnieszka wstała, podeszła bliżej, a jej głos przybrał jedwabistą, niemal czułą tonację. Bo jeśli tego nie zrobisz, twoja siostra zapłaci cenę. Zuzanna poczuła, jak całe powietrze ucieka z jej płuc. Kinga, wyszeptała. Ach, wiedziałam, że mnie zrozumiesz. Agnieszka uśmiechnęła się, muskając dłonią włosy Zuzanny, jakby była troskliwą matką. Wiesz, jak krucha jest jej kondycja. Bez odpowiedniej opieki mogłoby się jej coś stać. Zuzanna zamknęła oczy, starając się powstrzymać łzy. Nie masz prawa. Mam wszelkie prawo. Więc co wybierasz? Wiedziała, że to nie był wybór. Zrobię to, powiedziała w końcu, ledwo słysząc własny głos. Doskonała decyzja. Jakub patrzył na garnitur, który mu wręczono, wciąż nie rozumiejąc, jak do tego doszło. Chcesz mi powiedzieć, że mam się ożenić z dziewczyną, której ledwie znam? Mężczyzna, który przyniósł mu ubranie, wzruszył ramionami. Masz szczęście, chłopcze. Dają ci dom, jedzenie, życie, którego nigdy nie miałeś. Czego jeszcze chcesz? Jakub zmarszczył brwi. To wszystko było zbyt łatwe, zbyt podejrzane. Dlaczego ona miałaby chcieć mnie za męża? Kogo to obchodzi? Masz przyjąć ofertę. Patrzył na garnitur jeszcze chwilę, a potem powoli wziął go do rąk. Był cięższy, niż się spodziewał. Dobrze, zrobię to. Ale wewnątrz coś krzyczało, ostrzegało go. Tej nocy, zanim zamknął oczy, coś się zmieniło.
Sen. Był w miejscu, które znał, ale nie pamiętał. I wtedy usłyszał imię. Mateusz Zieliński. Przed oczami stanęła mu twarz mężczyzny, silnego, pewnego siebie, a potem kobieta. Oczy zimne jak lód. I nagle Jakub zrozumiał, że coś w nim właśnie się przebudziło. Sala była wypełniona szmerami gości, surową powagą ślubnej ceremonii i cichym triumfem Agnieszki. Siedziała na honorowym miejscu, obserwując wszystko spod półprzymkniętych powiek, z uśmiechem, który dla większości mógł wydawać się serdeczny, ale dla tych, którzy ją znali, był wyrazem czystej satysfakcji. Zuzanna stała przed ołtarzem, blada, lecz niewzruszona. Była jak porcelanowa lalka, piękna, delikatna, ale pusta w środku. Obok niej stał Jakub, ubrany w elegancki, dopasowany garnitur. Z zewnątrz wyglądał jak ktoś, kto został wciągnięty do tego świata bogactwa i intryg, ale wewnątrz coś w nim wrzało, coś, co miało wkrótce eksplodować. Kapłan podniósł ręce, nakazując ciszę. Czy ty, Zuzanno Kowalczyk, bierzesz tego mężczyznę za męża? Zuzanna otworzyła usta, ale nie zdążyła odpowiedzieć. Nie mogę, rozległ się nagle stanowczy głos Jakuba. Cisza wypełniła pomieszczenie jak lodowaty podmuch. Wszystkie oczy zwróciły się na niego. Agnieszka uniosła głowę, a jej spojrzenie w jednej chwili stało się ostre i pełne gniewu. Co ty wyprawiasz? Wysyczała. Jej głos był ostrzejszy niż klinga noża. Jakub podniósł wzrok, a w jego oczach nie było już cienia wątpliwości. Czuł, jak jego ciało wypełnia coś nowego, nieznane ciepło, jakby wreszcie odnalazł coś, co było jego. Coś, co należało do niego od zawsze. Nie jestem Jakubem, powiedział powoli, kierując swoje słowa do Zuzanny. Zuzanna zmarszczyła brwi, serce waliło jej w piersi. Co masz na myśli? Jakub zrobił krok do tyłu, patrząc prosto w oczy Agnieszki. Mam na imię Mateusz Zieliński. Powietrze w pomieszczeniu stało się ciężkie, jakby w jednej chwili zabrakło w nim tlenu. Goście zaczęli szeptać, zszokowani nagłym zwrotem wydarzeń. Twarz Agnieszki pobladła. Kłamiesz, wyszeptała, ale jej głos nie miał już tej samej pewności, co chwilę wcześniej. Mateusz spojrzał na nią z lodowatym spokojem. Dobrze wiesz, że to prawda. Jestem synem twojego pierwszego męża, tego, którego odsunęłaś, zabrałaś mi go, odepchnęłaś mnie, zostawiłaś mnie na ulicy, jakbym był nikim.
Oczy Agnieszki rozszerzyły się w panice. Nie wiesz, o czym mówisz. Mateusz nie przestał mówić. Słowa płynęły z niego same, jakby przez lata były zamknięte za szczelną zaporą i teraz w końcu się wydostały. Przez ciebie straciłem wszystko. Chciałaś mnie wymazać, tak jak wymazałaś mojego ojca. Ale nie udało ci się. Żyłem, przetrwałem i teraz wróciłem. Szokowani goście patrzyli to na Mateusza, to na Agnieszkę, która jak zahipnotyzowana cofnęła się o krok. To brednie! Krzyknęła w końcu, ale jej głos był roztrzęsiony. I wtedy rozległ się inny głos. To prawda? Zuzanna wpatrywała się w nią, jej dłonie zacisnęły się w pięści. Ty naprawdę to zrobiłaś. Agnieszka milczała. I nagle, jakby straciła kontrolę nad sobą, wybuchła. I co z tego? Jej oczy błyszczały szaleństwem. Twój ojciec był słaby, nie zasługiwał na to wszystko, co miał, a ten chłopak, wskazała palcem na Mateusza z jadem w głosie, on nie powinien był przeżyć. W sali rozległ się zbiorowy, wstrząśnięty oddech. To ty... Zuzanna wzięła głęboki wdech, próbując się uspokoić. To ty próbowałaś go zniszczyć, tak jak moją rodzinę. Agnieszka odwróciła się do niej gwałtownie. A twoja siostra! Krzyknęła, a jej oczy błysnęły triumfem. Nigdy nie spadła ze schodów. To ja ją zepchnęłam. Zuzanna spojrzała na nią z czystą grozą. Kinga, jej ukochana siostra. Agnieszka, jakby nagle zdała sobie sprawę z tego, co powiedziała, zamarła. Nie, ja... Zaczęła się cofać. Goście stali w milczeniu. Wszyscy byli świadkami jej wyznania. Wszyscy wiedzieli. To koniec, Agnieszko, powiedział cicho Mateusz. Kobieta nagle rzuciła się do ucieczki. Chciała uciec z tej sali, zostawić za sobą wszystko, znaleźć schronienie. Nie zdążyła. Nagle rozległ się krzyk, potem huk, a potem zapadła cisza. Ciało Agnieszki leżało na zimnej posadzce. Jej oczy wciąż otwarte patrzyły w pustkę. Nikt się nie poruszył. Kinga chwyciła dłoń Zuzanny, jej drobne palce drżały. Mateusz oddychał ciężko, jego serce waliło, ale wreszcie czuł spokój. Prawda wyszła na jaw. Zuzanna spojrzała na niego. Jej oczy wciąż były pełne niepewności, ale w końcu nie było w nich już strachu. Co teraz? Zapytała cicho. Mateusz spojrzał na nią, ściskając jej dłoń. Teraz sami wybieramy swoją drogę. Zostaw swój komentarz i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić następnego filmu.